FIA wyłączy radio, bo kierowcy przeklinają. Mohamed Ben Sulayem, czyli prezes FIA, podsyca kontrowersje związane z przeklinaniem. Kilka odcinków temu podawałem wam nowy katalog kar, jakie czekają kierowców za niewłaściwe zachowanie podczas konferencji, za niewłaściwe słowa. Jeżeli FIA bądź któryś z sędziów będzie miał szkody wizerunkowe poprzez wypowiedź kierowców, to FIA może ich ukarać. Mohamed Ben Sulayem, czyli właśnie prezes FIA, w najnowszych wypowiedziach mówi tak: czy powinniśmy wyłączyć radio podczas transmisji na żywo? Być może. Czy powinniśmy opóźnić transmisję? Być może. Jeśli oglądaliście wyścigi w oficjalnej transmisji, to wiecie, że wypowiedzi kierowców i tak już teraz są troszeczkę później, niż oni faktycznie to wypowiadają, plus są one ocenzurowane. Więc jedyna możliwość, żeby usłyszeć tak naprawdę wypowiedź kierowcy na żywo i bez żadnego opóźnienia i bez cenzury, jest oglądanie z takiej specjalnej transmisji na F1 Pro. Wtedy możecie sobie jechać jakby z kierowcą i słyszeć to, co mówi inżynier do kierowcy i co mówi kierowca do inżyniera. I nie do końca wiadomo, do czego tak naprawdę miała się odnosić ta wypowiedź prezesa FIA. Czy w ogóle chce zakazać rozmów kierowców z inżynierami, czy po prostu chce opóźnić transmisję też dla tej publiczności, która to ogląda właśnie z kierowcą. Zobaczymy, jak to się to zwinie, ale mi się wydaje, że jest to trochę niefajne. Nie wiem, czy wizerunek FIA, czy w ogóle wyścigi tracą na tym, a wydaje mi się, że mogą stracić właśnie na nadmiernej cenzurze.